Spoko, druga partia z gościem. Zagrajmy mu Nimzo. A w sumie on gra Nimzo. Mogłem zagrać coś innego. Okej. Okay. Tu się goniec za 6 gra. Niech będzie. Nie chcę, żeby ten goniec poszedł na B2, więc go ustawiam na D2. Czy mogę tu zagrać C5? Chyba mogę. W tym momencie przechodzimy do właśnie pozycji z jeża znowu. To jest fajne. Ja lubię grać jeża. Jest to dla mnie wygodne pozycje. Są to dla mnie wygodne pozycje, więc czemu nie? Ale dałem się nabrać na najprostszą pułapkę świata. Atak na G7, atak na E4. Podziękował. Ale straszny ruch. Zagrajmy jeszcze raz.